Hej Simomaniacy, tu Akwamaryna. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W tym odcinku opowiem Wam o programie Sims 4 Tray Importer, który ułatwia nam zabawę z plikami tray w grze The Sims 4. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Czym w ogóle są pliki tray? No jest to grupa plików składająca się z liter i cyfr, które odpowiadają za domy i całe parcele pobrane z internetu lub które tworzą się automatycznie w momencie, gdy my zapisujemy naszą nową budowlę, a nawet i sima w sekcji Moja biblioteka. Spokojnie kochani, zaraz Wam się to wszystko rozjaśni. Tak wygląda folder tray. Jak już wspomniałam, znajdziemy tu cyferki i liczby. Wygląda to jak niemały bałagan, ale są to najprościej mówiąc składniki wgranych lub zapisanych parceli, no i również simów. Ważne jest, abyście jako użytkownicy bawiący się w tego typu opcje w grze znali podstawowe zwroty, którymi operują gracze The Sims. Szybciutko omówię, czym są modyfikacje i czym są CC, a następnie przejdę dalej. Modyfikacje, czyli w skrócie mówiąc mody, to pliki, które wywołują wszelkiego rodzaju zmiany w grze, dodając nowe opcje lub urozmaicając jej funkcje. Przykładami modyfikacji może być brak cenzury lub nowe zachowania u naszych simów, jak na przykład golenie się, korzystanie z używek lub miesiączka u simek. Natomiast CC, czyli Custom Content, to obiekty takie jak meble, ubrania oraz włosy. No i wiadomo, i tak dalej, i tak dalej. Większa część osób uogólnia te dwa pojęcia i nazywa je jednym słowem, czyli mody. Niekoniecznie jest to poprawne, no ale tak się u nas już przyjęło. No to skoro już wiemy to wszystko, to pokażę Wam, jak obsługiwać się programem Sims 4 Tray Importer, bo mamy kilka możliwości. Zaczniemy oczywiście od instalacji. Wchodzimy w wyszukiwarkę, ja preferuję Google. Wpisujemy nazwę programu, oczywiście podam Wam linki w opisie, ale gdyby coś się działo ze stroną, to wiecie już, jak tego programu szukać. Znajdujemy się na stronie, radzę Wam zmienić język na język polski. Klikając prawym przyciskiem myszy na puste pole i wybierając opcję tłumacz na język polski. Następnie klikamy pobierz i po chwili uruchomi Wam się pobieranie. Pobrany plik oczywiście otwieramy. Dwa szybkie kliknięcia wystarczą, aby odpalić instalator. Niestety program nie posiada języka polskiego, zostańcie więc przy angielskim, bo tak będzie najprościej. Ja już mam zainstalowany program, więc Wam nie powinny wyskakiwać tego typu komunikaty co mi. Szybko je oczywiście obejdę, ale na tym momencie się zatrzymam, gdyż nie chcę podwajać niepotrzebnie instalacji. Dalej powinniście poradzić sobie sami. Plik zainstalowałam na pulpicie, aby było mi łatwiej nim operować. Wchodzimy w program. Pierwsze co, pojawia nam się komunikat z aktualizacją. Na szczęście nie pojawiają się one zbyt często. Klikamy Close i lecimy dalej. Tak właśnie prezentuje się moja biblioteka. Nie mam w niej zbyt wielu plików, bo prawie w ogóle nie zapisuję swoich simów czy budowli. Nieliczne rzeczy tutaj trafiają. Rzućmy okiem na program i jak on się prezentuje.
Dla przykładu chwyćmy się za budowlę z mojego wyzwania i z tego miejsca możemy zobaczyć, jak ona wygląda w grze. Są tu hasztagi, które zawarłam w opisie, a także dane szczegółowe parceli, jak rozmiar, cena. Przejdźmy do podstawowych zakładek. Jako pierwsza CC, czyli obiekty. I tu ich nie ma, więc folder jest pusty. Następnie klikam w zakładkę Files i tu już znajdziemy kilka plików, a dokładnie kilka tray plików. Poznaliśmy program od środka i raczej nie wydaje się być skomplikowany. Przejdźmy sobie teraz do możliwości. Pierwsza opcja to wyszukiwanie linków do obiektów CC, ale również możliwość usunięcia uszkodzonych modów. Możliwe, że będę używać słowa mody, aby uprościć Wam to całe moje tłumaczenie. Wchodzimy w zakładkę Moja biblioteka. Pamiętajcie, aby zaznaczyć opcję z zawartością zmodyfikowaną. Szukamy sobie naszej wybranej simki. Mamy tu CC fryzur, spodni, rzęs i szminki. Wyłączamy grę, następnie wchodzimy do Tray Importera. Wszystko jest prawie tak samo odwzorowane jak w grze, więc klikamy w zakładkę CC. No i mamy tu różne CC, ale my złapiemy się za szminkę. Co ciekawe, nawet mamy pokazane warianty kolorystyczne. W tym miejscu, w którym się znajdujemy, otwierają nam się kolejne możliwości. Możemy kliknąć na wybrany plik szybciutko dwa razy i zobaczymy jego miejsce w folderze Electronic Arts, The Sims 4 Mods. Ja tu akurat mam podfolder nowe szminki, bo tak po prostu jest mi wygodniej. Możemy też obrać spokojniejszą metodę, klikając na ten plik prawym przyciskiem myszy i wybrać w skrócie Show Folder. No i znajdziemy się w tym samym punkcie. Tu możemy zostawić plik albo go usunąć, jeśli jest uszkodzony na przykład, lub po prostu jeśli nam się znudził. Możemy również wybrać opcję Find on Google, czyli znajdź w Google. I automatycznie program przeniesie nas do wyszukiwarki, gdzie podpowie nam, na jakich stronach internetowych możemy znaleźć dany CC, czy jak to wszyscy mówią, mody. Mamy możliwość poznać prawie wszystkie adresy www danych modów. Adresy stron możecie spokojnie podawać na przykład innym użytkownikom. Jeśli ktoś się na forum Was spyta, z jakiej strony pobraliście mody, teraz będziecie mogli odpowiedzieć na to w kilka sekund. Ale również możecie wyłapać i usunąć uszkodzone mody. W większości przypadkach twórcy tak sobie radzą. Przejdźmy do drugiej możliwości związanej z wyciąganiem plików tray i umieszczaniem ich na popularnych stronach z modyfikacjami. Za przykład wezmę jedną z moich ulubionych parceli, a będzie to posterunek policji w Gotham City, bo bardzo lubię Batmana. Zaznaczam, że ta parcela nie jest mojego autorstwa. Ja również pobrałam ją z internetu w formie plików tray. Parcelę możemy umieścić, edytować, ale my ją za chwilę zwyczajnie usuniemy. Póki co widnieje ona w naszym programie. Skopiujemy jej kodzik, zaznaczając wszystkie elementy, a następnie zapiszemy je sobie na pulpicie, klikając przycisk Eksportuj w prawym górnym rogu.
Wracamy do gry, usuwamy parcelę, całkowicie wychodzimy z gry. Następnie otwieramy folder naszego budynku. Jak sami widzicie, nie ma naszej parceli, zniknęła ona z naszej biblioteki. Otwieramy spakowany folder, a następnie przeciągamy pliki wybranej parceli do oficjalnego folderu tray. Co ciekawe, pojawiła się w programie jeszcze przed włączeniem gry. Odpalamy grę ponownie, aby zobaczyć, czy parcela się pojawiła znowu w zakładce Moja biblioteka. Sami widzicie, że nasza parcela wróciła na swoje miejsce. Ale teraz pytanie, po co to wszystko? Po co mamy wyciągać pliki naszych budynków? Kochani, odpowiedź jest prosta. Po to, abyście mogli swobodnie wstawiać swoje dzieła na strony zewnętrzne. Te wszystkie piękne budynki, które pobieracie z popularnych stron, możecie teraz sami wystawiać jako twórcy. Pokażę Wam na przykładzie pierwszego lepszego domu. Wchodzę na TSR, czyli chyba najbardziej znaną stronę z CC, pobieram parcelę, następnie otwieram plik zip, kopiuję pliki, wrzucam je do folderu tray. Pliki zostały poprawnie umieszczone. Oczywiście tego typu akcje wykonuję w momencie, gdy gra jest całkowicie wyłączona. Po wszystkim uruchamiam grę, wchodzę w moją bibliotekę, szukam mojego nowego domku i dla pokazania Wam, że to wszystko działa elegancko, wstawię go na parcelę. I voilà! To wszystko. Możemy cieszyć się parcelą z internetu. Sami taką również możecie stworzyć. Teraz to Wy możecie być twórcami. W skrócie mówiąc, dzięki Sims 4 Tray Importer możecie zapisywać swoje dzieła, udostępniać wyciągnięte pliki, wyłapywać uszkodzone obiekty CC. Kochani, życzę Wam dobrej zabawy. Mam nadzieję, że filmik jest przejrzysty. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, na pewno odpowiem. A jeśli jesteście zainteresowani tematem, jak dokładnie wstawiać swoje budynki na The Sims Resource, to dajcie znać, a nagram taki odcinek. Subskrybuj mój kanał, aby być ze mną na bieżąco. Ode mnie to wszystko. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, cześć, pa.
Secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't know who you are, you are, you are, you are.